Dzień dobry Państwu, witam Państwa z mobilnego punktu porad prawnych portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj jesteśmy w Gdańsku i jedna z naszych odwiedzających pyta o to, czy jeżeli jej tata przez dziesięć lat pobierał, dziesięć lat pobierał rentę chorobową z KRUS-u, a zmarł pięć lat temu, to czy posiadał O F E i subkonto, z którego ewentualnie można dziedziczyć, czy należą mi się jakieś pieniądze. W dniu śmierci tata miał pięćdziesiąt trzy lata. Ta sytuacja zależy głównie od tego, czy pani tata kiedykolwiek miał opłacone składki społeczne na ZUS i był członkiem systemu ubezpieczenia społecznego w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. I jeszcze musiałoby to przypadać na okres, w którym faktycznie byłby członkiem O F E, albo dobrowolnym, albo zapisanym automatycznie. Więc jeżeli rentę chorobową pobierał z KRUS-u, oznacza to, że był ubezpieczony w KRUS-ie. W takiej sytuacji jest niskie prawdopodobieństwo tego, że ubezpieczony był także członkiem O F E i w rezultacie posiadał subkonto w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Spadkobiercy mogą, uprawdopodobniając oczywiście interes w sprawie, wystosować zapytanie do ZUS, czy osoba zmarła, po której potencjalnie dziedziczą, była ubezpieczona w ZUS-ie i posiadała subkonto. Więc sugerujemy tutaj zapoznanie się z naszymi innymi materiałami dotyczącymi dziedziczenia środków z O F E i subkonta, które są na naszym portalu poznaj fakty kropka p l i w przypadku wątpliwości kontakt bezpośrednio z oddziałem ZUS, wystosowując takie zapytanie. Tak? W mojej ocenie, jeżeli pani tata pobierał dziesięć lat rentę chorobową z KRUS-u, yy, prawdopodobne, prawdopodobieństwo, że należał też do ZUS-u i wcześniej opłacał te składki, yy, i przynależał też do otwartych funduszy emerytalnych, jest niskie, więc w tej sytuacji raczej nie posiadał subkonta w ogóle i nie był członkiem systemu zusowskiego, tak? Po prostu ten okres, w którym pobierał rentę chorobową, i jeszcze pani mówi, że zmarł pięć lat temu, to jest w sumie okres piętnastoletni. Mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, że w tym czasie otwarte fundusze emerytalne funkcjonowały, więc jeżeli pobierał rentę z KRUS-u, to raczej nie mógł też odprowadzać składek i być ubezpieczonym w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Jeżeli by pani miała jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.